Księżna Kate ubiera choinkę i przygotowuje się do ocieplania wizerunku royalsów trwa w najlepsze. Księżna Walii postanowiła udekorować sporą jodłę, która stanęła w opactwie westminsterskim. Na nagraniu widzimy Kate, która wygina się, by jak najlepiej ozdobić drzewko. Warto dodać, że 40-latka w te święta po raz drugi miała okazję poprowadzić koncert Royal Carols Together at Christmas. Wideo data data gaps równa się 0. Odtwarzacz wideo wymaga uruchomienia obsługi JavaScript w przeglądarce. Custom Video Embed Custom Video Embed Lil Masti nie kryje, co robi po zakończeniu kariery. Umie się nudzić ci te pomponik TV ci te side. Parę dni temu Netflix wypuścił dokument mający wyjawić prawdę na temat życia Meghan Markle i księcia Harry'ego. Od tego momentu rodzina królewska jest pod prawdziwym ostrzałem mediów. W miniony czwartek na platformie umieszczono trzy kolejne odcinki. Nowe oskarżenia pojawiające się w sieci sprawiły, że royalsi musieli pokazać się z nieco lepszej strony i uratować swój wizerunek. Z pewnością w jego ociepleniu pomogą zbliżające się święta Bożego Narodzenia. Księżna Kate na filmiku udostępnionym w sieci pokazała, jak dekoruje zielone drzewko. Księżna miała na sobie jasny sweter z golfem. W opisie nagrania została umieszczona informacja, że to ostatnie poprawki przed nabożeństwem kolędowym. Ostatnie poprawki przed nabożeństwem kolędowym Together at Christmas napisano na profilu księcia i księżnej Walii na Twitterze. Koncert, który zapowiadany był już jakiś czas temu, to wielkie wydarzenie dla rodziny królewskiej. W zeszłym roku Kate postanowiła zaskoczyć wszystkich podczas koncertu, dać popis swoich umiejętności gry na pianinie. W zeszłym miesiącu księżna Kate poprosiła poddanych o wybór świątecznej piosenki, która zakończyła tegoroczny koncert. Ostatecznie padło na O Come, All Ye Faithful. Została ona wykonana przez Abbey Choir. Księżna Kate w czwartej ciąży. Księżna Kate bardzo chroni swojej prywatności, zdarzają się jednak przecieki, które pojawiają się w mediach. Według najnowszych doniesień Middleton pragnie kolejnego dziecka. Plotki, które pojawiły się w zagranicznej prasie, sugerują, iż jej mąż nie chce się na to zgodzić. US Weekly podało z kolei, że William ostatecznie zmienił zdanie i ustąpił ukochanej żonie. Kate nigdy nie ukrywała, że chce mieć czworo dzieci. Od dłuższego czasu sygnalizowała mu, że przyszedł już odpowiedni moment. Tak długo namawiała go na starania o dziecko, że i w końcu udało jej się go przekonać, miał powiedzieć dziennikarzom US Weekly Informator. Niedawno cały świat obiegły najnowsze zdjęcia Kate Middleton. Księżna pozuje na nich na tle choinki w pałacu Kensington.
Żona Williama wystąpiła w bardzo dopasowanej sukni. Fani 40-latki zwrócili uwagę na jej brzuch. Według internautów jest on większy niż zazwyczaj. Na jednej z fotografii księżna trzyma dłonie ułożone pod brzuszkiem, co może oznaczać, że jest w ciąży.